Dziś zobaczymy festiwal sztucznych ogni w Kobe, spędzimy noc w hotelu kapsułowym i zwiedzimy Kioto. Na deser garść przydatnych informacji o combini, automatach i japońskich toaletach. Zapraszam. Dzień dobry, nazywam się Bogusław Hynek, a to jest cykl Za Horyzont Domu. Podcasty powstałe z myślą o tych, którzy chcą podróżować i poznawać świat, a także szukają nowych wyzwań i inspiracji. Wysłuchasz tutaj rozmów z podróżnikami, zobaczysz reportaże z wypraw, a od czasu do czasu także odcinek solowy, w którym przybliżę jakąś własną historię. Zapraszam także na dwa festiwale, które organizuję w Tarnowie. Górnolotni to już w styczniu i Dalekosiężni tuż przed wakacjami w czerwcu. Jeżeli interesują Cię podejmowane tutaj tematy, to kliknij subskrypcję na YouTubie. Zachęcam także do śledzenia bloga i fanpage'a Za Horyzont Domu. Dobrze jest mieć w życiu szczęście i znaleźć się we właściwym miejscu o właściwym czasie. Tak było piątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy wysiadłem z pociągu na dworcu w Kobe. Akurat tego dnia odbywał się tutaj Festiwal Sztucznych Ogni, o czym nie wiedziałem wcześniej, i wszyscy tłumnie udawali się na wybrzeże w odświętnych kimonach. Kobe to największy port morski w Japonii i słynie ze steków z wołowiny i produkcji sake. Steków niestety nie próbowałem, bo nie jadam mięsa, ale sake owszem i bardzo mi smakował ten alkohol. Mówiąc o Kobe, musimy też wspomnieć o tragedii, jaka się tutaj rozegrała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Otóż siedemnastego stycznia, wczesnym rankiem, Kobe nawiedziło tragiczne trzęsienie ziemi. Trzęsienie, które trwało zaledwie dwadzieścia sekund, a pochłonęło ponad sześć tysięcy ofiar. Jak mówią świadkowie, nagle zaczęły pękać szyby, walić się betonowe wiadukty i przewracać domy. Według raportów z autopsji aż dziewięćdziesiąt trzy procent ludzi zginęło w swoich domach na skutek przygniecenia gruzami czy meblami.
W Kobe zaplanowałem spędzić nocleg w hotelu kapsułowym, co zaraz zobaczycie na filmie. Miałem też okazję skorzystać z publicznej łaźni Sento. Nie mogłem tego jednak sfilmować, ale opowiem Wam, jak przebiega taki rytuał. W recepcji otrzymujemy kluczyk do szafeczki, w której są ręczniki i piżama. Rozbieramy się i idziemy na golasa do łaźni. Tam siedząc na stołeczku przy użyciu różnych kosmetyków i słuchawki prysznica, myjemy się starannie, by na koniec zamoczyć się w niemal wrzącej wodzie basenu. Trzeba przejść ten test wytrzymałości, bo woda jest rzeczywiście bardzo gorąca. Potem jeszcze sauna i pokój relaksacyjny, a na koniec wskakujemy w stylowe wdzianko i jesteśmy jak nowonarodzeni.
Kolejny przystanek Kobe. Już wychodząc z pociągu zauważyłem, że coś się święci, bo większość ludzi na ulicach chodziło w kimonach. Miałem fuksa, bo akurat tego dnia odbywał się festiwal sztucznych ogni i wszyscy tłumnie udawali się na wybrzeże, by po zmierzchu podziwiać ferię kolorowych rozbłysków na niebie.
Every day
Nocleg spędziłem w hotelu kapsułowym. Jest to świetny wynalazek, choć niektórym kojarzyć się może z kolumbarium albo prosektorium. Stworzony z myślą o tych, którzy się zapracowali i nie zdążyli do domu na ostatni pociąg. A wiadomo, w pracy siedzi się dopóty, dopóki jest szef. Wewnątrz hotelu jest sterylnie czysto. Trzeba zostawić buty w szafce, chodzi się w skarpetkach, a kapcie są rzecz jasna w toaletach. Na dwóch piętrach są kapsuły, a na kolejnych spa z sauną, pokój rozrywek, jadalnia i pokój wypoczynkowy.
Sama kapsuła ma wymiary jeden na jeden na dwa metry i jest zaskakująco przestronna. Wewnątrz lampka, T V, radio, budzik, lustro i roleta izolująca nas od pozostałych gości. W Kioto zatrzymałem się dwa dni w tradycyjnej japońskiej noclegowni zwanej ryokanem. Mój pokój miał wymiary trzech mat, czyli około trzy i pół na dwa i pół metra. Już pierwszego dnia wieczorem udałem się na Pontocho, wąską uliczkę biegnącą równolegle do zachodniego brzegu rzeki Kamo oraz na ulicę Hanami Koji, jedną z najsłynniejszych w Kioto. Ich zabytkowy obszar nawiązuje do dawnych czasów Japonii z tradycyjnymi drewnianymi domami kupieckimi i licznymi herbaciarniami. Są to również dzielnice gejsz w Kioto. Następnego dnia wcześnie rano wybrałem się do świątyni Fushimi Inari, słynącej z tysięcy pomarańczowych bram torii. Rzeczywiście, tunele z bram wiodą bez końca. Po południu wybrałem się na Nishiki Marketto, gdzie można kupić wszystko do jedzenia i picia, a sprzedawcy robią show na naszych oczach.
音楽の専門店。炭焼き、炭焼き、炭焼き。音楽、音楽、音楽。Thank you. 音楽、OK。熱々熱い。哎呦，音楽の専門店。やったー。音楽、神戸唯一の専門店。おーい。おもりもりおい。音楽、音楽、音楽、音楽、音楽。
Thank you. Thank you.
I jeszcze na koniec garść przydatnych informacji o kombini, automatach i toaletach. Kombini to niewielkie sklepiki spożywcze, w których można znaleźć prawie wszystko, coś jak nasze żabki. Najpopularniejsze w Japonii to seven eleven, Family Mart i Lawson. Mnie osobiście najbardziej przypadł do gustu ten ostatni, ponieważ oprócz krzaczków na produktach były też angielskie napisy. Automaty są dosłownie co krok. Wrzucając pieniążka możemy dostać kawę, zimne napoje, lody, piwo, papierosy czy też jakieś przekąski. Przy tak wysokich upałach latem to naprawdę zbawienne wynalazki. Są po prostu wszędzie. I jeszcze jedna informacja. Na niebiesko zaznaczone są napoje na zimno, a na czerwono te gorące. Są jeszcze automaty w jadłodajniach. Wybieramy sobie obrazek z daną potrawą, płacimy, wylatuje bilecik i wewnątrz pan, pani wydaje nam posiłek, oczywiście taki jak na zdjęciu. Wiele osób pytało mnie po powrocie o automaty z używaną bielizną. Nigdy takich nie widziałem, ale może gdzieś w niepublicznych miejscach takowe się znajdują. Znając dziwne upodobania Japończyków, to oczywiście możliwe, ale podkreślam, nie spotkałem takich na swojej drodze. No i japońskie toalety. Zacznę od tego, że do toalet są specjalne kapcie. Deska jest podgrzewana. Pamiętam, w jednym takim przybytku wysuszyłem sobie nawet tak skarpetki. A więc jest cieplutko, jest pilot z regulacją temperatury. Po akcji następuje mycie podwozia, opcja męska i damska i oczywiście na końcu suszenie ciepłym powietrzem. Także jest regulacja temperatury. A gdyby ktoś chciał sobie puścić bąka w toalecie, to są specjalne zagłuszacze z muzyczką albo imitacją spuszczanej wody. Zapewniam, że korzystanie z takiego przybytku to czysta przyjemność. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek o Japonii. Jeśli Wam się podobało, to kliknijcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz.